Kingbolen. Podepniemy sobie Alfa Romeo Giulietta. Spreparujemy sobie awarię. Odpiąłem czujnik na listwie Common Rail i przepływomierz. No i jesteśmy podłączeni do autka. Robimy szybki test. Odczytujemy najpierw z body komputera. Czytaj D T C. I teraz tłumaczenie. A, było już przetłumaczone, przepraszam. Styk zatrzymania tylnej wycieraczki. Tak, jest tutaj problem w tym autku. Tutaj sprawdź konfigurację. Prawe światło cofania. Tak. I tutaj jakieś inne błędy. O, to nawet będę się musiał tym zająć. Ale tłumaczenie jak widać w miarę, ale zobaczymy sobie w silniku. To mnie interesuje najbardziej. Czytaj D T C. I jak widać przepływomierz powietrza, ogólne uszkodzenie elektryczne, czujnik temperatury powietrza, usterka elektryczna, czyli to tak samo z przepływomierzem błąd i czujnik ciśnienia w kolektorze rail. Obwód otwarty, przechowywane. Jak widać już wszystko jest przechowywane, ponieważ ja już podłączyłem te wtyczki, tylko chciałem, żeby błędy można odczytać, ale jak widać tłumaczy nie najgorzej jak za te pieniądze. Sobie skasujemy, wyczyść kody błędów. Tak. OK. Czytaj D T C. Brak błędów w komputerze silnika. I tutaj mamy teraz trzy moduły, w których są błędy. No więc możemy też sobie tutaj po prawej na dole wyczyść kody i czyścimy we wszystkich modułach. O, i został jeden tylko błąd. Wejdziemy sobie teraz ponownie w silnik i spróbujemy odczytać parametry rzeczywiste. Czytaj strumień danych. O, ciśnienie w kolektorze paliwa rail. Filtr cząstek stałych zatkany. Zaznaczymy, zobaczymy co pokaże. O, można sobie zobaczyć też korekty paliwa. Zobaczymy. I odpalamy autko. O, jak widać korekty paliwa można sobie zobaczyć. Bardzo fajnie, że to jest w tak tanim urządzeniu. Filtr cząstek stałych zatkany. Nie. Czujnik różnicy ciśnienia można.